Cześć, tu ursynowcy windziarze.
Cześć.
Niestety mam dla was smutną wiadomość. Wymieni Otis Europa dwa tysiące.
Wymienili Otisa, wymienili Otisa Europa dwa tysiące na Schindlera. Wczoraj, wczoraj nim jechałem i był ohydny.
Niestety wymienili.
Patrzcie.
Patrz, już porysowany. Naciski. Rok produkcji dwa tysiące dwudziesty pierwszy, a wygląda, jakby to był syf po prostu w jakimś bloku mieszkalnym.
Szkoda Otisa.
Silnik elektryczny zamiast hydraulicznego, no jak tak można?
Dobra, zostawmy dla Otisa Europa dwa tysiące znicza.
Zostawmy do niego znicz w komentarzach, bo naprawdę bardzo go szkoda. Ech.
Zostawcie dla niego znicz.
Słaba, słaba winda.
Słaba winda, o, o, słaba. Zostawcie dla niego znicza w komentarzach, bo to jest straszne. Jak można wymienić tak dobrą windę?
Więc to jest winda Schindler, dawniej Otis Europa dwa tysiące stacja metro Imielin.